Jak wprowadzić aktywność fizyczną dla osób nie lubiących trenować? Zagadnienie to to prawdziwa zmora wśród dietetyków. Z jednej strony staramy się przekonać pacjenta do aktywności fizycznej, przytaczamy dane, jak to wpływa na długość życia, śmiertelność, ciśnienie, insulinooporność. Próbujemy wytłumaczyć, jak świetnym jest to rozwiązaniem. Z drugiej zaś strony jest pacjent, który nas wysłucha, ale nie zastosuje naszych porad, mimo że jest w pełni świadomy, jak istotny jest to aspekt. Dlatego przygotowałem kilka porad, które ułatwią wdrożenie aktywności fizycznej dla osób, które nie lubią trenować. Po pierwsze, nie trening, a ruch. Sam wyraz trening brzmi już ciężko. Zawsze się mówi, musisz ciężko trenować, nikt nie mówi, musisz się ciężko ruszać. Po prostu się ruszasz. I w tym rzecz, psychologicznie ruch nie jest przymusem, a po prostu czynnością. Pod pojęciem ruch kryje się wchodzenie po schodach zamiast, po, zamiast windą, pójście na godzinny spacer na plażę, a nawet tańczenie w domu podczas gotowania warzyw. Wszystkie te czynności sumowane do siebie dadzą poprawę zdrowia. Po drugie, jeżeli ktoś nie lubi trenować, to warto się zastanowić, czy na pewno nie lubi trenować, czy nie lubi systemu, w jakim trenuje. Posłużę się tutaj przykładem siłowni. Jeżeli są ćwiczenia, których pacjent nienawidzi, a znajdują się one w jego planie treningowym, to jest to łatwa droga do utraty motywacji do treningów. Pacjent nie lubi przysiadów ze sztangą, może robić wypychanie nóg na suwnicy, wykroki, zakroki, hack squat, sissy squat, zercher squat i pewnie dziesięć innych ćwiczeń, których z głowy nie wymienię, a są spore szanse, że któreś przypadnie mu do gustu. Zwiększając tym samym fun z treningu, a to potem się przełoży na jego zdrowie. Po trzecie, co zabrzmi delikatnie manipulacyjnie, warto wykorzystać presję społeczną. Aktywność o wiele lepiej się wykonuje ze znajomymi, jeżeli uda się przekonać pacjenta, aby zapisał się na zajęcia, na które chodzą jego znajomi, to nie tylko sama aktywność będzie przyjemniejsza, ale kiedy motywacja do treningów spadnie, to jest spora szansa, że pacjent i tak pójdzie na zajęcia, aby nie, aby nie czuć wykluczenia społecznego. A pójście na trening pomimo braku chęci to spore osiągnięcie. Kolejnym punktem jest utrzymanie motywacji, najlepiej za pomocą efektu wizualnego. Kiedy myślimy o efekcie wizualnym, to zazwyczaj mamy na myśli to, co widać w lustrze. Natomiast nie zawsze uda się ten efekt osiągnąć na tyle szybko, aby zadowolić klienta. Ja w takich momentach polecam strategię słoika z agrafkami. Za każdym razem, kiedy podopieczny wykona trening, to wrzuca jedną agrafkę do słoika. Kiedy trening ominie, to wyjmuje jedną agrafkę. I to daje nam dietetykom dwie korzyści. Pierwsza jest taka, że skoro wyjmuje się jedną agrafkę, a nie wszystkie, to utwierdza klienta w myśli: hej, jeden dzień nie poszło, ok, to nie przekreśla całej pracy. Druga korzyść jest taka, że kiedy w słoiku zbierze się około dziesięć piętnaście agrafek, to podopiecznemu trochę głupio jest wyjąć tę jedną i często stojąc przed słoikiem zdecyduje się jednak, aby pójść na trening, żeby nie utracić postępów. Dodatkowo możemy połączyć wszystkie te metody i uczynić z nich rytuał. Okazuje się, że kiedy czynność jest precyzyjnie określona oraz osadzona w tym samym momencie dnia, to szansa na jej konsekwentne powtarzanie wzrasta. Co to znaczy, że czynność jest precyzyjnie określona? To znaczy, że zamiast powiedzieć sobie muszę się więcej ruszać, oczekujemy od pacjenta konkretnej wypowiedzi. Na przykład we wtorek o osiemnastej od razu po pracy wyjmę rower z piwnicy i pojadę dziesięć kilometrów na plażę.
Jeżeli czynność dodatkowo uda nam się osadzić w tym samym momencie dnia, czyli codziennie o osiemnastej będę robić X, albo zawsze przed pierwszą kawą będę robić Y, to będzie to świetna droga do wyrobienia nawyku trenowania u osób, które mają z tym problem.